Chwała Panu Bogu. Dzisiejsze rozważanie chciałbym zacząć od następującego fragmentu Pisma Świętego. Jest nim pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 5, werset 18. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. I często możemy się zastanawiać i pytać, jaka jest wola Boga dla mnie? I tutaj znajdujemy odpowiedź. Jest nią, żebyśmy byli wdzięczni, żebyśmy za wszystko dziękowali. I znamy historię Józefa, który został wrzucony do studni przez braci i później sprzedany jako niewolnik egipskiemu urzędnikowi. Wiemy też, że ta sytuacja pozycjonowała go do tego, by później, będąc prowadzonym przez Boga, stać się drugą najważniejszą osobą w Egipcie, tuż po faraonie. Znamy również historię króla Dawida. Został on namaszczony na króla jeszcze jako młodzieniec. Później wiele lat musiał uciekać i chować się przed Saulem, który chciał go zabić. Jednak ostatecznie Dawid został królem nad całym Izraelem i stoczył wiele zwycięskich bitew. Historie tych ludzi pokazują nam, że bez względu na to, przez co przechodzimy, ważne jest, abyśmy pozostali w planie i zamierzeniach Boga, zawsze zachowując postawę dziękczynienia, będąc wdzięcznym Bogu, ponieważ możemy nie dostrzegać całego planu Bożego, ale On nas zna. Bóg zna koniec i zna początek. Więc kiedy się poddamy Bożemu prowadzeniu, możemy przejść przez jakąś sytuację, która może nam się nie podobać, której możemy nie pragnąć, której możemy nie lubić, ale to się nazywa proces. Kiedy poddaję się w takich sytuacjach i zaczynam chwalić Boga, wiedząc, że mój Bóg kieruje moim życiem, nasz Bóg jest zajęty kształtowaniem nas, abyśmy się stawali takimi, jakimi nas widział, kiedy nas stwarzał. Mogę być bardziej owocny i przynosić chwałę Bogu. Mogę odpoczywać w pokoju i wiedzieć, że pewnego dnia to, co Bóg obiecał w moim życiu, spełni się. Dziękczynienie i chwalenie Boga jest również bronią. Przykład tego, że uwielbienie Boga jest bronią, możemy zobaczyć w Dziejach Apostolskich, rozdziale 16, gdzie Paweł i Sylas byli zamknięci w więzieniu. Co zrobili w tej sytuacji? Zaczęli śpiewać pieśni pochwalne Bogu. Kiedy przechodzimy przez bardzo trudny okres, kiedy wydaje się niewytłumaczalne, dlaczego to musiało się przytrafić akurat tobie? I zastanawiamy się, co złego zrobiłem, co zrobiłem, żeby na to zasłużyć. I nie mamy ochoty dziękować. To właśnie wtedy powinniśmy dziękować. To tym bardziej powinniśmy dziękować. Kiedy nie widzimy wyjścia z naszej trudnej sytuacji, wydaje nam się, że jesteśmy w niej zamknięci, uwięzieni. Wydaje nam się, że nie ma nikogo, kto mógłby nam pomóc. To jest ten czas, w którym powinniśmy praktykować dziękczynienie Bogu.
Przejdźmy do listu do Hebrajczyków, rozdział 13, werset 15. Dlatego zawsze składajmy Bogu ofiarę chwały. Wołajmy do Niego, oddając Mu cześć w imieniu Jezusa. Chciałem się tutaj skupić na składajmy Bogu ofiarę chwały. Jak długo powinniśmy składać Bogu ofiarę chwały? Zawsze. To jest klucz, aby nieustannie dziękować Bogu. Nie jest powiedziane, że przez jakiś czas, że 1000 razy. Nie jest też powiedziane, że 10 000 razy. Jest powiedziane, że należy nieustannie dziękować Bogu i robić to jako ofiarę. Ofiara oznacza, że to będzie nas coś kosztować. To znaczy, że kiedy nie mam ochoty dziękować, zaczynam dziękować. Kosztuje mnie to, bo wszystko we mnie krzyczy i mówi, czy ty jesteś szalony? Jak możesz być wdzięczny w takiej sytuacji? To nie ma sensu dziękować Panu, kiedy sprawy nie potoczyły się tak, jak sobie tego życzyliśmy i tak, jak modliliśmy się. Nie poszły tak, jak planowaliśmy. Jak możesz być wdzięczny w takiej sytuacji? Nie obchodzi mnie to. Wiem, że mój Bóg kieruje moim życiem. Wiem, że jestem własnością mojego Boga. Wiem, że jest On zajęty pracą nad moim życiem. Może to dla mnie nie mieć sensu i mogę nie rozumieć, przez co przechodzę, ale zamierzam złożyć ofiarę dziękczynienia. Tu i teraz, kiedy istnieje to, co nazywamy czasem, kiedy wędrujemy przez ten świat, który jest polem bitwy ze zwierzchnościami. Jest to jedyna okazja, aby w cierpieniu składać Bogu ofiarę dziękczynienia, aby Mu dziękować, bo wiemy, że jest dobry, że ma same dobre myśli o nas i wszystko, co dobre w naszym życiu, pochodzi od Niego. W wieczności już takiej okazji nie będziemy mieć, ponieważ tam nie będzie cierpienia. To dlatego nasze modlitwy są tak cenne dla naszego Pana. Gromadzi je w złotych czaszach jako wonności przed swoim tronem. To, jak ważne są dla Boga nasze modlitwy, pokazuje, że te czasze znajdują się w samym centrum Jego dowodzenia. Nie gdzieś na uboczu nieba, lecz tuż przed Jego tronem. Więc co zamierzam zrobić? Zamierzam złożyć ofiarę dziękczynienia. Co się stało, gdy Paweł i Sylas zaczęli dziękować Bogu? Bóg interweniował w sposób nadprzyrodzony i zostali uwolnieni z więzienia. I dali świadectwo temu, który więził ich. I się nawrócił. I cała jego rodzina. To jest też moc świadectwa później, które z tego płynie. Taką postawą aktywujemy prawo duchowe, zasadę duchową. Nasze nastawienie dziękczynne, nasz wyraz ofiary dziękczynnej powoduje, że coś się dzieje w niebiosach, gdzie Bóg nie może nie zareagować. Zaczyna działać, aby przyjść nam z pomocą.
Widzimy to nie tylko w Dziejach Apostolskich. W drugiej Księdze Kronik, w rozdziale 20, czytamy o tym, jak Jehoszafat znalazł się w obliczu niemożliwej sytuacji. Przeciwko niemu stanęło wiele armii, które miały przyjść, unicestwić, pojmać i przejąć władzę nad narodem. Rzecz, którą zrobił Jehoszafat, to zaczął chwalić. Postawił muzyków na czele i powiedział, by chwalili Pana. Bóg jest dobry. To nie jest tylko miłe powiedzenie. To nie jest tylko takie powiedzenie, żeby kogoś pocieszyć. To jest broń. Kiedy przechodzimy przez trudny czas, po prostu powtarzajmy sobie, że Pan jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki. Pan jest dobry. Nie dlatego, że zasłużyłem na Jego pomoc. Nie dlatego, że zapracowałem na Jego pomoc. To Jego miłosierdzie. Pan jest dobry i Jego łaska trwa na wieki. Księga Habakuka, rozdział 3, wersety 17 i 18. Choćby drzewo figowe nie zakwitło i nie było plonów w winnicach, choćby i owoc oliwy zawiódł i pola nie przyniosły żywności, trzoda zniknęła z owczarni i nie było bydła w oborach. Ja jednak będę się radował w Panu. Rozraduję się w Bogu mojego zbawienia. Pan Bóg jest moją siłą i uczyni moje nogi jak nogi łani i sprawi, że będę chodzić po wyżynach. Bóg mojego zbawienia. Pan jest moim Zbawicielem. Pan jest moim zbawieniem. Pan jest moim uzdrowicielem. Pan jest moim żywicielem. Pan jest tym, który mnie wybawia. On jest moim wyzwolicielem. Pamiętajmy, że dziękczynienie jest bronią. Czy zdajemy sobie sprawę z tego, że każdego dnia, kiedy myśleliśmy, że nie damy rady, że to jest absolutnie nie do zniesienia, kiedy myśleliśmy, że nie damy rady tego wytrzymać, czy wiemy, że nasz wskaźnik przeżycia każdego z tych złych dni wynosi 100%? Nasza skuteczność przetrwania złych dni wynosi 100%. Przetrwaliśmy każdy zły dzień, jaki kiedykolwiek mieliśmy. Przetrwaliśmy każdą osobę, która nam źle życzyła. Przetrwaliśmy wszystkie kłopoty, w jakich kiedykolwiek byliśmy. Wszystko, co musimy zrobić, to zmienić sposób myślenia. To jest takie proste. Możemy chronić się przed negatywnością, a to właśnie powstrzymuje większość ludzi. To, co powstrzymuje ludzi, to są negatywne myśli. Są one jak pnącza, które nas łapią za rękę, które łapią za nogę, które przyciągają do ziemi.
A my możemy oczyścić się z tych pnączy. Możemy oczyścić nasz umysł z negatywności. To naprawdę proste ćwiczenie, które możemy wykonać każdego ranka przed wyjściem z domu. Dzięki czemu będziemy wychodzić z domu jako pozytywnie nastawiona osoba. Pamiętajmy, że zmęczenie to jest coś innego niż bycie negatywnym. Czasami może się zdarzyć, że praca może nas wyczerpać mentalnie. Ale aby oduczyć nasze umysły negatywizmu, możemy je oczyścić za pomocą jednej prostej rzeczy. Wdzięczności. Wdzięczność usuwa negatywność. Zobaczmy teraz, jak to działa. Jeśli budzimy się rano i zaczynamy mieć negatywne myśli. To nie mój dzień. Wstałem dzisiaj lewą nogą. Potykam się. Po prostu nie czuję się sobą. Za każdym razem, kiedy to robimy, czy rano, czy w środku dnia, zatrzymajmy się. Zatrzymajmy się na chwilę i zacznijmy myśleć o wszystkim, za co możemy być wdzięczni. To jest takie ważne, żebyśmy obserwowali nasze myśli, żebyśmy byli świadomi tego, co myślimy, żebyśmy zauważali, co myślimy, żebyśmy mogli reagować, kiedy źle myślimy, kiedy myślimy negatywnie, a reagować w ten sposób, że zaczynamy myśleć o tym, co jest dobre, za co możemy być wdzięczni. Żebyśmy nie myśleli o wszystkim, co chcielibyśmy mieć, ale o wszystkim, co już mamy, bo to, co mamy, jest znaczące. Po prostu od dłuższego czasu nie przeglądaliśmy listy i nie robiliśmy inwentaryzacji naszych błogosławieństw. Fakt, że możemy chodzić, że możemy skorzystać z toalety o własnych siłach, to błogosławieństwo. Fakt, że się obudziliśmy, to kolejne błogosławieństwo. Fakt, że możemy widzieć, myśleć i rozumować, to kolejne błogosławieństwo. To, że możemy gdzieś pójść i coś zjeść, to kolejne błogosławieństwo. Fakt, że możemy przekręcić klucz i nazwać jakieś miejsce domem, to kolejne błogosławieństwo. To, że mamy szansę zrobić coś dobrze, jest następnym błogosławieństwem. Fakt, że mamy choć trochę zdrowia, to kolejne błogosławieństwo. Zacznijmy nasycać nasze umysły wdzięcznością, a to wszystko dla nas zmieni. Istnieje pewna zasada sukcesu, w której Bóg wymaga od nas wdzięczności. Im bardziej jesteśmy wdzięczni, tym więcej Bóg da nam powodów do wdzięczności.
Zamiast narzekać na to, co się dzieje, znowu muszę iść do pracy. Człowieku, mam te dzieci. Przypomnijmy sobie, kiedy chcieliśmy mieć pracę. Przypomnijmy sobie, kiedy pragnęliśmy mieć dzieci. Kiedy myślimy negatywnie, ograbiamy się z większej ilości błogosławieństw, nie będąc wdzięcznym. Brak wdzięczności jest blokadą numer jeden dla błogosławieństw. Dlaczego Bóg miałby dać nam więcej, kiedy narzekamy na to, co już mamy? Czy po to, żebyśmy narzekali jeszcze więcej? To nie ma sensu. To działa przeciwko Niemu. I w drugim liście do Tymoteusza, rozdziale 3, wersecie 2, czytamy. Ludzie będą bowiem samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, bezbożni. Ciekawe, że niewdzięczność jest w całej kategorii bluźnierców, ludzi nieposłusznych, dumnych i aroganckich. Dlatego bądźmy wdzięczni. W tym miejscu chciałbym zacytować Helen Keller, głucho-niewidomą pisarkę, która zanotowała: Płakałam, bo nie miałam butów, dopóki nie spotkałam człowieka, który nie miał stóp. Za co chcesz dzisiaj podziękować Bogu? Uczymy się wdzięczności, bo jakoś naturalniej przychodzi nam narzekanie. Szkolimy się we wdzięczności, przechodząc rozmaite próby i doświadczenia. Zaczynając doceniać to, co mamy. Po tym, jak zabraknie nam ciepłej wody i prądu, możemy codziennie być wdzięczni za to, że możemy korzystać z tych udogodnień. Teraz chciałbym również, żebyśmy postawili się na miejscu Boga. Proszę, wyobraź sobie, że jesteś Bogiem i przychodzisz do tego niesamowitego miejsca, które stworzyłeś, zwanego ziemią. I podchodzisz do jednego ze swoich stworzeń i mówisz: hej stworzenie, jak ci się podoba to, co stworzyłem dla ciebie? A ta osoba mówi: Boże, cieszę się, że pojawiłeś się, bo mam kilka zażaleń. Po pierwsze, dlaczego cały czas sprawiasz, że jest tak bardzo gorąco? A potem powodujesz, że ci głupi ludzie wchodzą mi w drogę i przeszkadzają mi w tym, co próbuję osiągnąć. Dlaczego nie sprawisz, żeby wszyscy byli mili? A te małe czerwone mrówki są takie małe i ciągle mnie gryzą. Po co miałbyś stworzyć coś takiego, skoro jesteś Bogiem?
A potem Bóg idzie do innego ze swoich stworzeń i pyta się, jak ci się tu podoba? I słyszy w odpowiedzi: o Boże, dziękuję Ci, że jesteś tutaj. Zawsze chciałem podziękować Ci osobiście. To jest najbardziej niesamowity raj. Jest tak niewiarygodny. Po pierwsze, nigdy się nie nudzę, bo ciągle zmieniasz temperaturę. To takie niesamowite. Przyprowadzasz tylu ludzi, którzy są dla mnie wyzwaniem, żebym się rozwijał. I sprawiłeś, że te małe czerwone mrówki są takie odważne. Są milion razy mniejsze ode mnie, a gryzą mnie. Wiesz, to jest niesamowite. I teraz pytanie brzmi, czy gdybyś był Bogiem, z kim chciałbyś przebywać? Z pierwszą osobą, czy z tą drugą? Chciałbym teraz przedstawić 4 błogosławieństwa, które wypływają z postawy wdzięczności. I pierwszym jest dziękczynienie jest narzędziem wybawienia od dnia złego, od dnia kłopotów. Myślimy, że tylko walka duchowa jest tym, co nas uwalnia od złego, ale jest jeszcze jeden klucz i nazywa się on dziękczynienie. Dzisiejsze dziękczynienie Bogu kwalifikuje nas do Bożej interwencji w jutrzejszych kłopotach. Pamiętamy, było 12 szpiegów, którzy udali się do ziemi obiecanej. Jak nazywali się dwaj zwiadowcy, którzy wrócili z dobrym raportem? Jozue i Kaleb. Czy potrafimy powiedzieć, jakie były imiona 10 negatywnych osób? Negatywne osoby nie są zapamiętywane. Bądźmy jak Kaleb, który mając 85 lat mówi: daj mi tę górę, zamierzam ją zdobyć. To są pozytywni ludzie. Czytamy w Psalmie 54, wersety 14 i 15. Ofiaruj Bogu dziękczynienie i spełnij swoje śluby wobec Najwyższego. I wzywaj mnie w dniu utrapienia. Wtedy cię wybawię, a ty mnie uwielbisz. Dlaczego Bóg mnie wybawi? Bo wykonałem zalecenia z wersetu 14. Ofiarowałem Bogu dziękczynienie i spełniłem śluby. Kiedy nadejdzie kłopot, On mnie wybawi. Dziękczynienie nie jest tylko wtedy, kiedy stoimy tutaj i wołamy dziękuję Ci, Jezu. Dziękczynienie jest też postawą. Dziękczynienie jest też sposobem, w jaki podchodzimy do rzeczy, które już otrzymaliśmy. W jaki sposób przychodzimy i rozmawiamy z innymi ludźmi. W jaki sposób traktujemy te rzeczy, które mamy od Pana. Czy troszczymy się o nie, czy dbamy o nie.
Dziękczynienie to coś więcej też. To narzędzie wyzwolenia. Gdy zaczynamy dziękować Bogu, demony uciekają. Po drugie, dziękczynienie podoba się Bogu i gwarantuje życie. To właśnie robi dziękczynienie. W chwili, gdy stanę się wdzięczny, będę mógł mieć długie życie. Dziękczynienie sprawia Bogu przyjemność i daje nam pewność długiego życia na tej ziemi. Ponieważ kiedy dziękujemy Bogu, sprawiamy Mu przyjemność. I mówi o tym Psalm 69, wersety 30 do 32. Będę chwalił imię Boga pieśnią, będę Go wywyższał dziękczynieniem. I będzie to milsze Panu niż wół albo cielec rogaty z kopytami. Pokorni to ujrzą i rozradują się. Ożyje serce szukających Boga. Będę Go wywyższał. Jak możemy wywyższać Boga, kiedy jest On już tak wielki? Tutaj bardziej chodzi o skupienie. O skupienie się na naszym Panu. Kiedy na Niego patrzymy, widzimy wtedy inaczej. Widzę rzeczy z innej perspektywy. Więc zaczynam Mu dziękować. Biblia mówi, nie zapominaj o dobrodziejstwach Pana. Powinniśmy pomyśleć o Jego dobroci i o tym, co dla nas zrobił. Jeśli o tym nie myślimy, to nie przychodzi nam to naturalnie. Gdy budzimy się rano, nie przychodzi nam naturalnie. Och Boże, dziękuję Ci. Pozwól mi przedstawić Ci moje 20 powodów, za które jestem wdzięczny. Musimy naprawdę się skupić i pomyśleć o Jego dobroci. A kiedy myślimy o Jego dobroci, nasz umysł się zmienia, nasze skupienie się zmienia. Przypominamy sobie, Pan zrobił to, Pan zrobił tamto, i jeszcze zrobił to, i jeszcze tamto. On jest naprawdę wspaniałym Bogiem. On jest naprawdę świętym Bogiem. Po trzecie, dziękczynienie ustanawia ludzi w obecności Pana. Każdy, kto oddaje dziękczynienie Bogu, jest nośnikiem Jego obecności. Obecność Boga jest tajemnicą odpoczynku. Kiedy wchodzę w obecność Boga poprzez dziękczynienie, mogę doznać Jego zaopatrzenia, mogę doznać Jego pocieszenia, mogę poczuć, jak zabiera moje ciężary, mogę poczuć, jak przypływa energia, jak przypływa radość. Psalm 100, werset 4. Wejdźcie w Jego bramy z dziękczynieniem i do Jego przedsionków z wychwalaniem. Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię. Dziękczynienie jest dla nas narzędziem umożliwiającym dostęp do obecności Boga. Pozwala nam wejść w Boże rzeczy. Dziękczynienie pozwala nam mieć długie życie.
I po czwarte, dziękczynienie jest lekarstwem na suszę i jest kluczem do rozkwitu w życiu, ponieważ dziękczynienie użyźnia rzeczy w naszym sercu. Na zakończenie chciałbym przytoczyć Ewangelię Jana, rozdział 6, wersety od 11 do 13. Fragment ten opowiada o tym, jak Jezus nakarmił tłumy. Biblia mówi o 5000 mężczyzn, bez kobiet i dzieci. Więc możemy powiedzieć, że było to 15 tysięcy osób. Spójrzmy na tę historię. Co sprawiło, że 5 bochenków chleba i 2 ryby nakarmiły 15 tysięcy osób? Zobaczmy, co Jezus zrobił w wersecie 11. Wówczas Jezus wziął te chleby i podziękowawszy, rozdał uczniom, a uczniowie siedzącym. Podobnie i z tych rybek, ile tylko chcieli. Wziął te chleby, podziękowawszy. Dziękczynienie jest kluczem do zaopatrzenia, które jest cudem. Nie bądźmy niewdzięczni, bo wdzięczność jest kluczem. Cudownym kluczem do ponadnaturalnego zaopatrzenia. I w wersecie 12 dalej czytamy. A gdy się nasycili, powiedział do swoich uczniów: zbierzcie kawałki, które zostały, żeby nic nie przepadło. Zebrali więc i napełnili 12 koszy kawałkami, które zostały z tych 5 chlebów jęczmiennych po tych, którzy jedli. To jest właśnie moc ponadnaturalnego zaopatrzenia. Jeśli chcemy mieć obfitość błogosławieństw Bożych, stańmy się osobami przepełnionymi wdzięcznością. Żyjmy we wdzięczności Bogu. I podsumowując, też nawiązując do tego, co tydzień temu nasz gość mówił, że to, na czym się skupiamy, to widzimy. Kiedy skupiamy się na tym, co nam przeszkadza, co jest złe, co jest niewłaściwe. Kiedy skupiamy się na tych rzeczach, na które chcemy narzekać, to tylko te rzeczy widzimy. I kiedy tylko to widzimy, to zaczyna nas przygnębiać. To zaczyna, jak Biblia mówi, wysuszać nasze kości. To zaczyna powodować, że nasze ciało zaczyna chorować. Zamiast tego zacznijmy skupiać się na tym, co już Pan Bóg dla nas uczynił. Zacznijmy się skupiać na tych wszystkich błogosławieństwach, które mamy. Ja tu dzisiaj wymienię tylko parę, a listę moglibyśmy wypełniać i wypełniać, jakbyśmy się naprawdę do tego przyłożyli. Tego jest naprawdę wiele. Jest wiele błogosławieństw, którymi nas Bóg obdarzył. I pamiętajmy, że wszystko, co dobre, pochodzi od Boga. A choroba i trudy to wszystko jest od złego, od naszego przeciwnika. To też pamiętajmy.
I w naszych trudnych sytuacjach, które wydają się nam być beznadziejne, pamiętajmy, że są rzeczy, za które możemy być wdzięczni. Nie jest tak, że wszystko jest beznadziejne. Wtedy zatrzymajmy się. Zróbmy spis, zróbmy rekonesans tego, co mamy, tego, co mamy dobre, tego, co jest naszą siłą jeszcze. I kiedy się tak skupimy, wtedy wróci nasza nadzieja, wróci nasza radość, wróci chęć do działania, wróci chęć do parcia naprzód, bo wiara wróci, nadzieja wróci. Przypomnimy sobie, że Bóg jest z nami, że Bóg idzie przed nami, że Bóg jest przy nas, że prowadzi nas za prawicę. I zachęcam nas do tego, abyśmy to praktykowali codziennie, bo to przemieni nas, przemieni nasze życie i przemieni też jakość naszego życia. Teraz proszę powstańmy, pomodlimy się. Panie Boże, dziękuję Ci, Panie, za to wszystko dobre, którym nas obdarzyłeś, Panie. Dziękuję Ci za to, że możemy się tutaj gromadzić, że możemy Ciebie uwielbiać, że możemy się radować, że możemy odczuwać Twoją obecność, że możemy Cię wychwalać i wysławiać, Panie. Dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Ci, że Twoje słowo jest żywe, jest skuteczne, że ono jest pokarmem, że ono nas posila, że ono nas uzdrawia, że ono zabezpiecza nasze umysły przed zwątpieniem, że ono powoduje, że zaczynamy patrzeć, jak Ty patrzysz, Panie, że zmienia się nasza perspektywa, że zaczynamy dostrzegać wszystko dobre, którym Ty nas obdarzyłeś, że zaczynamy dostrzegać rzeczy, za które możemy być wdzięczni, że wtedy zaczynamy się radować, Panie, że zaczynamy dostrzegać, że możemy iść naprzód z nadzieją, bo Twoje obietnice są tak i amen, bo możemy stać na Twoim słowie, bo wiemy, że Twoje słowo jest ostateczne, że Twoje słowo będzie trwało na wieki, że ziemia przeminie, a Twoje słowo pozostanie, Panie, że Twoje słowo jest życiem, że ono daje nam życie. Ja Ci za to dziękuję. Uwalniam nad nami ducha wdzięczności, Panie, i wiążę wszelkiego ducha narzekania, Panie, w imieniu Jezusa Chrystusa. I uwalniam nad nami wszelkie błogosławieństwa, Panie. Ogłaszam, że przychodzi do naszych suchych miejsc Twoja żywa woda, Panie. Że przychodzi Twoja obfitość i Ci za nią dziękuję. Dziękuję Ci za to, że jesteśmy nosicielami Twojej świętej obecności. Że tam, gdzie nasza świątynia, nasze ciało się znajduje, tam jest ziemia święta, Panie. Że możemy nieść Twoją obecność do świata. Że On może poznawać, jaki Ty jesteś. Że może doświadczać Twojej obecności poprzez nas, Panie. Dziękuję Ci za ten zaszczyt. Dziękuję Ci, Panie, że możemy rozkwitać. Dziękuję Ci, Panie, że kiedy się skupiamy na Tobie, jesteśmy Tobie wdzięczni, stajemy się jak żywe, kwitnące, pachnące, Tobą, Panie Jezu, ogrody. Dziękuję Ci za to i błogosławię nas wszystkich, Panie, w imieniu Jezusa. Amen.